Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, kim jestem dla niego? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Rycerz kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Paź monet. Dołożę kartę. Rycerz buław. Dołożę kartę. Paź mieczy. Na spodzie talii jest karta diabeł i to może być tło czytania. To są lęki. Lęk, niemądre przywiązanie się. Sedno, rycerz kielichów, czyli brak dojrzałości, ale jest namiętność, miłe spędzenie czasu. To jest poszukiwanie miłości idealnej. Człowiek zmienia się za sprawą zauroczenia, za sprawą flirtów, listów miłosnych, całej komunikacji. Człowiek fantazuje na temat miłości. Idealizujemy partnera, a siebie stawiamy na drugim miejscu. Niedojrzałego partnera, choć trudno go nazwać partnerem, idealizujemy, jakby Bóg wie, kim był i co robił. Mężczyzna w rycerzu kielichów jest błędem, nieporozumieniem. Też idealizujemy romans. I w tym rycerzu kielichów szukamy emocjonalnego spełnienia. On ma uzupełnić nasze braki emocjonalne. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. To są kłótnie. To jest zwycięstwo, które nie będzie miało znaczenia, ponieważ nie jesteśmy gotowi na zmianę. To też jest brak wiedzy o związku partnerskim. To też są nawyki, ignorowanie spraw strony przeciwnej. To też jest używanie partnera. Również mamy tendencję do przyjmowania cudzego punktu widzenia jako własnego. Nie słuchamy siebie, tylko słuchamy niedojrzałej osoby, czyli dno i wodorosty. Wynik, odpowiedź, rada, paź monet, rycerz buław i paź mieczy.
Stajesz się dla niego albo już jesteś jego opiekunką, podporą, emocjonalnym wsparciem i przestajesz być jego partnerką. Stajesz się jego matką. Jeżeli on się nie potrafi życiowo ogarnąć, to nie jest partnerstwo. To nie jest związek. To jest wychowywanie dorosłego chłopca. A to nie jest twoja rola. To zawsze źle się kończy. Emocjonalnie niedojrzały mężczyzna szuka w kobiecie matki, a nie partnerki. Potrzebuje opieki, wyręczenia. Chce, żebyś pomagała mu rozwiązywać jego problemy, przypominała jemu o jego sprawach i pilnowała jego obowiązków. Żąda bezwarunkowej akceptacji. Oczekuje, że zawsze będziesz na jego zawołanie. Dostępna na każde zawołanie. Będziesz go uspokajać, regulować jego nastroje, fochy, naprawiać jego emocje. Liczy, że do niego się dostosujesz, wszystko wybaczysz i nie postawisz wymagań i granicy. Potrzebuje, abyś go podziwiała. Chce twojego potwierdzenia. Taki mężczyzna również u matki szuka wsparcia i pomocy. To nie jest osoba do związku partnerskiego, bo będzie więcej strat niż zysków. Również oczekuje od ciebie bezpieczeństwa, że będziesz filarem związku, jego życiowym przewodnikiem, że będziesz go finansowała, że będziesz w domu naprawiała i budowała. Niedojrzały mężczyzna nie posiada jakichś dodatkowych umiejętności. Może wykonywać tą samą pracę przez wiele lat, przez 10, 20 czy 30. Nawet mężczyzna z niepełnosprawnością po 2 czy 3 dekadach potrafiłby tego się nauczyć. Potrafił wykonać jego pracę. A potem jeszcze wyniesie swoją pracę na piedestał. Najlepiej taki ze złota, z podświetleniem i fanfarami. Pytanie jest, kim jestem dla niego? To odpowiadamy, że jesteś dla niego opiekunką, podporą. Chcę twojego matkowania, a powinnaś być jego partnerką. I proszę o tym pamiętać.
Pozdrawiam, Klara Tarot. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość.